O Hostio święta, zamieszkaj w mej duszy, najczystsza miłość serca mojego. Jasność Twoja niech ciemności rozproszy, Ty nie odmówisz łaski dla serca pokornego. O Hostio święta, zamieszkaj w mej duszy, najczystsza miłość serca mojego. Jasność Twoja niech ciemności rozproszy, Ty nie odmówisz łaski dla serca pokornego.
Przybądź Duchu Święty, ześlij z nieba wzięty światła Twego strumień. Przyjdź, Ojcze ubogich, przyjdź, dawco łask drogich, przyjdź światłości sumień, o najmilszy z gości, słodka serc radości, słodkie orzeźwienie. W pracy Tyś ochłodą, skwarze żywą wodą, w płaczu utulenie. Światłości najświętsza, serc wierzących wnętrza, poddaj Twej potędze Bez Twojego tchnienia, cóż jest wśród stworzenia? Jeno ziemi nędzę. Obmyj co nieświęte, oschłym wlej zachętę, ulecz serca rany. Nagnij co jest harde, rozgrzej serca twarde, prowadź zabłąkane. Daj Twoim wierzącym, w Tobie ufającym, siedmiorakie dary. Daj zasługę męstwa, daj wieniec zwycięstwa, daj szczęście bez miary. Amen, alleluja.
Wierzę w Ciebie, Panie, coś mnie obmył z win. Wierzę, że człowiekiem stał się Boży Syn. Miłość Ci kazała krzyż na plecy brać. W tabernakulum zostałeś, aby z nami trwać. Jesteś przewodnikiem nam do wieczności bram. Tam przygarniasz nas do siebie. Tyś jest moim życiem, boś Ty żywy Bóg. Tyś jest moją drogą, najpiękniejszą z dróg. Tyś jest moją prawdą, co oświeca mnie. Boś odwiecznym Synem Ojca, który wszystko wie. Nic mnie nie zatrwoży.
Już wśród najcięższych burz, bo Ty, Panie, jesteś ze mną.
Kłaniam się Tobie, anielski chlebie. Kłaniam się Tobie, anielski chlebie, z głęboką wiarą, nadzieją, miłością. I z głębi duszy uwielbiam Ciebie, choć jestem nicością. Kłaniam się Tobie, Boże utajony, i z całego serca miłuję Ciebie. Nie przeszkadzają mi tajemnicy zasłony. Kocham Cię tak, jak wybrani w niebie. Kłaniam się Tobie, Boży Baranku, który gładzisz mej duszy przewinienia, którego przyjmuję do serca każdego poranku, a Ty mi pomagasz do zbawienia.
Cud nad cudami. Radiowe spotkania roratnie dla najmłodszych prowadzi ksiądz Marek Mazurek.
Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Wczoraj rozpoczęliśmy nowy rok liturgiczny. To, co stare za nami, zaczynamy od początku. Dostajemy kolejny czas i kolejną szansę. Na co? By zmienić, poprawić w sobie to, z czego jesteśmy niezadowoleni, co nam się w nas nie podoba, na co czasem być może zwracają nam uwagę dorośli, mama, tata, babcia, może pani w szkole, a może nawet koleżanka czy kolega. Przede wszystkim jednak mamy szansę poprawić to, co nie podoba się w nas Panu Bogu. Myślę, że nie tylko możemy, ale chcemy się zmieniać. Chcemy być coraz lepsi. Chcemy być coraz bliżej Pana Boga. Witam Was wszystkich bardzo serdecznie w tym pięknym adwentowym czasie. Cieszę się z Waszej obecności, z obecności Waszych rodziców, dziadków i wszystkich, którzy razem z nami będą wędrować adwentową drogą. Słowo adwent pochodzi od łacińskiego słowa adventus, co oznacza przyjście, nadejście. To czas oczekiwania. Czekamy na przyjście Pana Jezusa. Czekamy na Boże Narodzenie. Wczorajsza niedziela to pierwsza z czterech niedziel Adwentu poprzedzających tak oczekiwane przez nas święta Bożego Narodzenia. Pewnie nieraz słyszeliście o tym, że kiedy zaczyna się nowy rok kalendarzowy, Ludzie często robią różnego rodzaju postanowienia, a ja myślę, że powinniśmy dobre postanowienie zrobić na początku nowego roku liturgicznego, na początku Adwentu. W końcu czekamy na naszego Zbawiciela, a na powitanie kogoś takiego trzeba się wyjątkowo dobrze przygotować. Adwentowemu oczekiwaniu na Boże Narodzenie towarzyszy bardzo dużo znaków. Jednym z nich jest msza święta. Te wyjątkowe msze adwentowe to roraty. Roraty to msze ku czci Najświętszej Maryi Panny. Mają one w Polsce bardzo długą tradycję sięgającą XIII wieku, czyli bardzo odległych czasów. W czasie Adwentu do kościoła na poranne msze roratnie przychodzili wtedy, jak zapisano w kronikach, przedstawiciele 7 grup społecznych. W katedrze na przykład pojawiali się król, biskup, przedstawiciel senatorów, szlachty, żołnierzy, kupców i chłopów, właściciele ziemi gospodarstw rolnych. Wszyscy przystępowali do ołtarza i na siedmioramiennym świeczniku stawiali zapalone świece. Każdy z nich głośno wypowiadał słowa: gotów jestem na sąd Boży. Dlaczego takie gesty i takie słowa? Bo Adwent, jak powiedzieliśmy, to czekanie. Jak kiedyś Izraelici czekali na obiecanego Mesjasza, tak teraz my czekamy na Boże Narodzenie. Ale Adwent przypomina też o czekaniu na powtórne przyjście Pana Jezusa. Pan Jezus to obiecał. Przyjdzie na świat po raz drugi. I o tym też przypomina Adwent. Całe nasze życie jest czekaniem na Niego. Z każdym dniem, z każdym rokiem jesteśmy coraz bliżej spotkania z Panem Bogiem. Dlatego nasi przodkowie, pamiętając o tym, głośno wypowiadali słowa: gotów jestem na sąd Boży. Według tradycji msze roratnie odprawiane są o świcie, czyli bardzo wcześnie rano, jeszcze przed wschodem słońca. Nie spotkamy już dzisiaj jednak na nich ani króla, ani szlachcica. Przy ołtarzu zapalana jest specjalna duża świeca, najczęściej biała z niebieską kokardą, nazywana roratką, jako symbol Matki Bożej oczekującej narodzenia Zbawiciela. Do ołtarza na początku przy zgaszonych światłach idziemy w uroczystej procesji z lampionami, niektórzy ze świecami. To światło jest symbolem Jezusa, który przychodząc na świat rozproszył ciemności grzechu. Światło lampionu jest też takim znakiem. Tu jestem, Panie Jezu, przyjdź, czekam na Ciebie, przygotowuję się na spotkanie z Tobą.
I jeszcze jedno, co warto zapamiętać. Msze roratnie odprawiane są w dni powszednie, od poniedziałku do soboty. Ksiądz ubrany jest wtedy w ornat koloru białego, inaczej niż w niedzielę adwentowe. Wczoraj podczas mszy niedzielnej, jak pewnie zauważyliście, ksiądz miał ornat koloru fioletowego. Ten kolor jest symbolem pokuty i oczekiwania. Dlaczego podczas rorat ksiądz ma ornat biały? Dobre pytanie, bo jak już wspomniałem, roraty to msza tak zwana wotywna ku czci Najświętszej Maryi Panny. Dlatego mamy kolor biały. Popatrzcie, ile znaków, symboli ma adwent. Wystarczy tylko szeroko otworzyć oczy i serce, żeby to wszystko zobaczyć, jak najlepiej ten piękny czas przeżyć. Przez ponad 3 tygodnie będziemy się spotykać i razem przygotowywać nasze serca na Boże Narodzenie, na przyjęcie Pana Jezusa. Dzisiaj zrobiliśmy pierwszy krok. Nasze roratnie spotkania noszą tytuł Cud nad cudami. Te słowa kojarzą mi się z pewną pieśnią. Posłuchajcie uważnie słów. W tej pieśni, którą przed chwilą słyszeliśmy, a może niektórzy nawet śpiewali ją cicho, bo to bardzo stara i znana pieśń eucharystyczna, zawiera się właściwie wszystko, o czym podczas tegorocznych spotkań roratnich będziemy rozmawiać. Chodzi o największy cud, jaki codziennie dzieje się w każdym kościele na kuli ziemskiej. O to, co najważniejsze dla chrześcijan. O to, co dzieje się podczas każdej mszy świętej.
Zachęcam Was, byście w domu, w książeczce do nabożeństwa odszukali pieśń eucharystyczną Cuda nad cuda. Przeczytali ją uważnie i choć przez chwilę pomyśleli, o czym mówią słowa.
Komunia duchowa. O Jezu, wierzę, że jesteś obecny w Przenajświętszym Sakramencie ołtarza. Kocham Cię i pragnę się z Tobą zjednoczyć. Ponieważ w tej chwili nie mogę Cię przyjąć w Komunii Świętej, przyjdź do mego serca w sposób duchowy. Ukryj mnie w ranie Najświętszego Serca swego. Spraw, abym w Tobie i przez Ciebie mógł nieustannie uwielbiać, miłować i wynagradzać Twemu sercu. Amen.
Litania do Przenajświętszego Sakramentu. Kyrie eleison, Chryste eleison, Kyrie eleison. Chryste, usłysz nas, Chryste, wysłuchaj nas. Ojcze z nieba Boże, zmiłuj się nad nami. Synu, Odkupicielu świata Boże, zmiłuj się nad nami. Duchu Święty Boże, zmiłuj się nad nami. Święta Trójco, jedyny Boże, zmiłuj się nad nami. Jezu, w Najświętszym Sakramencie jako Bóg i człowiek obecny, zmiłuj się nad nami. Jezu, żywy chlebie, któryś z nieba zstąpił, zmiłuj się nad nami. Jezu, utajony Boże i Zbawicielu, zmiłuj się nad nami. Jezu, nieustająca ofiaro nowego przymierza, zmiłuj się nad nami. Jezu, ofiary czci i uwielbienia najgodniejszy, zmiłuj się nad nami. Jezu, prawdziwa ofiaro błagalna za żywych i zmarłych, zmiłuj się nad nami. Jezu, niewinny baranku Boży, zmiłuj się nad nami. Jezu, chlebie anielski, zmiłuj się nad nami. Jezu, pokarmie nasz najcenniejszy, zmiłuj się nad nami. Jezu, przymierze miłości i pokoju, zmiłuj się nad nami. Jezu, źródło łask wszelkich, zmiłuj się nad nami. Jezu, pociecho zasmuconych, zmiłuj się nad nami. Jezu, ucieczko grzesznych, zmiłuj się nad nami. Jezu, wspomożycielu słabych i obarczonych, zmiłuj się nad nami. Jezu, lekarzu chorych, zmiłuj się nad nami. Jezu, pokarmie w godzinie śmierci, zmiłuj się nad nami. Jezu, szczęśliwości wybranych, zmiłuj się nad nami. Jezu, zadatku chwalebnego zmartwychwstania, zmiłuj się nad nami.
Bądź nam miłościw, przepuść nam, Panie. Bądź nam miłościw, wysłuchaj nas, Panie. Od niegodnego pożywania ciała i krwi Twojej najświętszej zachowaj nas, Panie. Od wszelkich pożądliwości ciała zachowaj nas, Panie. Od pożądliwości oczu zachowaj nas, Panie. Od wszelkiej pychy zachowaj nas, Panie. Od wszelkich niebezpieczeństw i okazji do grzechu zachowaj nas, Panie. Od wszelkiej lekkomyślności umysłu zachowaj nas, Panie. Od wszelkiej oziębłości ku bliźnim zachowaj nas, Panie. Od grzechu każdego zachowaj nas, Panie. Od śmierci wiecznej zachowaj nas, Panie. Przez najświętsze wcielenie Twoje wybaw nas, Panie. Przez gorzką mękę i śmierć Twoją wybaw nas, Panie. Przez nieskończoną miłość, którąś nam okazał przez ustanowienie Najświętszego Sakramentu, wybaw nas, Panie. Przez swoją najgłębszą pokorę, jakąś w poprzedzającym umywaniu nóg uczniom swoim okazał, wybaw nas, Panie. Przez 5 ran Twego najświętszego ciała, któreś za nas sobie zadać pozwolił, wybaw nas, Panie. Przez najdroższą krew Twoją, którąś nam na ołtarzu zostawić raczył, wybaw nas, Panie. My, grzeszni, prosimy Ciebie, wysłuchaj nas, Panie. Abyś wiarę, uszanowanie i nabożeństwo ku temu Najświętszemu Sakramentowi zawsze w nas utrzymywać i pomnażać raczył. Wysłuchaj nas, Panie. Abyś wszelkie zbrodnie i to, co Ci się nie podoba, w nas umarzać i z nas wykorzenić raczył. Wysłuchaj nas, Panie. Abyś nas w łasce swojej zachować i umacniać raczył. Wysłuchaj nas, Panie. Abyś nas od wszelkich zasadzek nieprzyjaciół uwolnić raczył. Wysłuchaj nas, Panie. Abyś serca nasze łaską swoją oczyścić i poświęcić raczył. Wysłuchaj nas, Panie. Abyś nam skutków tego niebieskiego Najświętszego Sakramentu w obfitości doznawać pozwolił. Wysłuchaj nas, Panie. Abyś nas przez tę tajemnicę miłości z sobą coraz doskonalej zjednoczyć raczył. Wysłuchaj nas, Panie. Abyś święte pragnienie częstego pożywania Ciebie w Komunii Świętej w nas wzbudzić raczył. Wysłuchaj nas, Panie. Abyś nam do godnego przygotowania się na tę ucztę przez prawdziwą pokutę dopomóc raczył. Wysłuchaj nas, Panie. Abyś nas w godzinę śmierci tym pokarmem niebieskim zasilić i wzmocnić raczył. Wysłuchaj nas, Panie. Abyś nam w godzinę śmierci na pomoc przybyć raczył. Wysłuchaj nas, Panie. Abyś nam łaski szczęśliwej śmierci udzielić raczył. Wysłuchaj nas, Panie.
Abyś nas na wieczne i chwalebne życie wskrzesić raczył. Wysłuchaj nas, Panie. Abyś nas wysłuchać raczył. Wysłuchaj nas, Panie. Synu Boży, źródło łaskawości i miłosierdzia, wysłuchaj nas, Panie. Baranku Boży, który gładzisz grzechy świata, przepuść nam, Panie. Baranku Boży, który gładzisz grzechy świata, wysłuchaj nas, Panie. Baranku Boży, który gładzisz grzechy świata, zmiłuj się nad nami. Ojcze nasz, któryś jest w niebie, święć się imię Twoje, przyjdź królestwo Twoje, bądź wola Twoja, jako w niebie, tak i na ziemi. Chleba naszego powszedniego daj nam dzisiaj i odpuść nam nasze winy, jako i my odpuszczamy naszym winowajcom. I nie wódź nas na pokuszenie, ale nas zbaw ode złego. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą. Błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. O święta uczto, w której Chrystusa pożywamy i pamiątka męki Jego uczczona. Dusza łaską napełniona, a nam zadatek przyszłej szczęśliwości udzielan bywa. Módlmy się. Boże, który zostawiłeś nam pamiątkę męki swojej w cudownym sakramencie, racz nam dać, błagamy, iżbyśmy najświętsze ciało Twoje i najświętszą krew Twoją jak najczęściej i z jak najgłębszym nabożeństwem dla uleczenia i zbawienia dusz naszych przez Ciebie odkupionych przyjmowali i świętością tegoż sakramentu przez boskie zasługi Twoje Królestwo Niebieskie sobie zapewnili, który z Bogiem Ojcem w jedności Ducha Świętego żyjesz i królujesz na wieki wieków. Amen. Hymn ku czci świętej Eucharystii. Jezu, rozkoszy mej duszy, anielski chlebie, pogrąża się cała istota moja w Tobie i żyję Twym boskim życiem, jak wybrani w niebie, a prawdziwość tego życia nie ustanie, choć spocznę w grobie. Jezu, Ty Eucharystio, nieśmiertelny Boże, który ustawicznie przebywasz w mym sercu, a gdy mam Ciebie, śmierć sama szkodzić mi nie może. Tak mi mówi miłość, że ujrzę Ciebie w życia końcu. Przepojona Twym boskim życiem, patrzę spokojnie w niebiosa dla mnie otwarte, a śmierć zawstydzona pójdzie z niczem, bo Twe boskie życie mej duszy zawarte.
A choć z woli Twej świętej, o Panie, śmierć ma się dotknąć ciała mojego, pragnę, niech jak najspieszniej nastąpi to rozwiązanie, bo przez nie wstępuję do życia wiekuistego. Jezu Eucharystio, życie mej duszy, Tyś mnie wywyższył do sfer wiekuistych przez mękę i konanie w strasznej katuszy. Oczekiwanie duszy na przyjście Pana. Nie wiem, o Panie, o której przyjdziesz godzinie, a więc czuwam nieustannie i nadsłuchuję, jako oblubienica Twoja wybrana, bo wiem, że lubisz przychodzić niepostrzeżenie, lecz serce czyste z daleka Cię, Panie, wyczuje. Czekam na Ciebie, Panie, wśród ciszy i milczenia, z tęsknotą wielką w swym sercu, z nieprzezwyciężonym pragnieniem. Czuję, że moja miłość ku Tobie w żar się zamienia. I jak płomień wzniesie się w niebo w życia końcu, a w ten czas spełnią się wszystkie moje życzenia. Przyjdź już, najsłodszy mój Panie, i zabierz me serce spragnione, tam do siebie, w te górne niebios krainy, gdzie trwa wiekuiste Twe życie. Bo życie na ziemi to jedno konanie, bo serce me czuje, że do wyżyn jest stworzone i nic go nie zajmują tego życia niziny. Bo ojczyzna moja to niebo, wierzę w to niezbicie.
Blisko, blisko, blisko jesteś, Panie mój, blisko tak, że czuję tchnienie Twe. I przychodzisz do mnie już, dotykasz mnie, łaską przebaczenia karmisz moją duszę. Blisko, blisko, blisko jesteś, Panie mój, blisko tak, że czuję tchnienie Twe. I przychodzisz do mnie już, dotykasz mnie, łaską przebaczenia karmisz moją duszę. Blisko, blisko, blisko jesteś, Panie mój, blisko tak, że czuję tchnienie Twe. I przychodzisz do mnie już, dotykasz mnie, łaską przebaczenia karmisz moją duszę.
Blisko, blisko, blisko jesteś, Panie mój, blisko tak, że czuję tchnienie Twe. I przychodzisz do mnie, już dotykasz mnie, łaską przebaczenia karmisz moją duszę. Blisko, blisko, blisko jesteś, Panie mój, blisko tak, że czuję tchnienie Twe. I przychodzisz do mnie, już dotykasz mnie, łaską przebaczenia karmisz moją duszę.